Cześć, jakiś czas temu stworzyłem dwa ebooki, które chcę Wam podarować w prezencie w zamian za to, że tworzycie moją społeczność. Pierwszy ebook jest o skutecznym planowaniu jednostki treningowej i z niego dowiecie się, jak krok po kroku układać jednostkę treningową, a jak wiadomo, cały plan treningowy składa się właśnie z kilku następujących po sobie jednostek treningowych. No bo jeżeli macie na przykład plan trzydniowy F B W, Full Body Workout, to on składa się z trzech następujących po sobie treningów. Jeżeli macie czterodniowy plan push-pull, to ten plan również się składa, tylko tym razem z czterech następujących po sobie treningów o pewnej specyfice. Dlatego ja tym e-bookiem chcę Wam pokazać właśnie, jak zaprogramować część wstępną treningu oraz jak dobrać tam wszystkie niezbędne parametry treningu sylwetkowego, a następnie jak zaprogramować część właściwą treningu i tam również dobrać wszystkie niezbędne parametry treningu sylwetkowego. Po prostu zależy mi na tym, żeby jak najwięcej osób trenowało jakościowymi planami treningowymi, które zawierają wszystkie niezbędne parametry treningu sylwetkowego i są po prostu niesamowicie skuteczne. Drugi ebook jest o tym, jak skutecznie kształtować swoją sylwetkę i tam mówię o podstawach funkcjonowania organizmu, o tym, jak zbudowane są mięśnie, jak jest generowane napięcie mechaniczne, o hipertrofii, czyli o tym, jak dochodzi do wzrostu mięśni, co musi zajść na treningu, żeby do wzrostu mięśni doszło, o treningu sylwetkowym oraz o jego niezbędnych parametrach, a także o periodyzacji treningowej, o diecie, czyli o tym, jak rozłożyć sobie poszczególne makroskładniki, jak obliczyć swoje zapotrzebowanie kaloryczne, ile jeść kalorii oraz o podstawach regeneracji. Czyli ten ebook ma Wam po prostu kompleksowo pomóc w kształtowaniu Waszych sylwetek. Jak powiedziałem na samym początku filmu, ebook ten jest prezentem dla mojej społeczności, więc jeżeli mnie obserwujesz na Instagramie oraz subskrybujesz mnie na YouTubie, no to napisz do mnie wiadomość prywatną albo na Facebooku, albo na Instagramie i zgłoś się po oba te ebooki. Pozdrawiam.